Od początku roku słyszeliście Państwo o nowych inwestycjach, które pojawiają się w mieście, ale też wiemy, że rozwijają się lokalni przedsiębiorcy. Dzisiaj pierwsze spotkanie organizacyjne, widać, frekwencja potwierdza, że konieczne jest promowanie ofert pracy i stąd chcemy współpracować z przedsiębiorcami, chcemy wspólnie z nimi uzgodnić, w jaki sposób powiedzieć w regionie, że w Pile mamy atrakcyjny rynek pracy, w Pile mamy oferty, które czekają na pracowników.
Według optymistycznych prognoz w ciągu 5 najbliższych lat w Pile powstać ma nawet 5000 nowych miejsc pracy. Wychodząc naprzeciw zmianom na pilskim rynku pracy, Urząd Miasta chce przeprowadzić w subregionie kampanię Pracuj w Pile. Swoim zasięgiem będzie ona obejmować miasta ościenne w promieniu 70 km od stolicy subregionu. Kampania ma nie tylko pokazać, że w mieście są wolne i atrakcyjne miejsca pracy, ale także zachęcić do związania swojej zawodowej kariery właśnie z Piłą.